Hej, cześć, siemanko, z tej strony Git Płomyk, to kolejny odcinek z serii Bedwarsów, po prostu. Jestem dalej chory. Pod ostatnim filmem w 24 godziny, no tak średnio, bo 6 wyświetleń, ale nie zniechęca mnie to i dalej chcę nagrywać i montować dla was filmy. Także proszę cię, zostaw dla mnie lajka, subskrypcję i miły komentarz, jaki może być film następny z Bedwarsów bądź z innego trybu. Przejdźmy sobie do gry. Jesteśmy już w grze, także lecimy szybko, rozwalamy każdego. Normalnie, normalka po prostu. Oczywiście ja muszę spaść, a różowy już się musi na mnie budować tryhard. He's try to be tryhard. Musisz? Musisz, Mr. Serkuj? Chyba że on leci do mnie. Ale gówno zagrałem, ale gówno jestem. On się wraca do swojej bazy. Mam plan. Oby on takiego planu nie wymyślił. No Serkuj! Uratował mnie! On mnie uratował. Ale też umarł. Dobra. Jest stabilnie. Gdzie jest ten miecz? Okej. <gasps> Zaraz mi się bloki skończyć. Nie wiem, czy walka z nim to dobra decyzja bardzo. Dobra, wyśmienita wręcz. Kurde, chciałem ładnie zagrać, w sensie tam polecieć, a później zablokować ścianę, aby on spadł na głupi łeb. Głupi łeb. Nie wiem, dlaczego mnie to tak bawi. Głupi łeb. Bawi mnie to. Ja tutaj tak będę stać. Ty, nawet morski do mnie leci. Uff. Ale wleciała strefka. Ja bym tego serku i sam się pokonał. Uff. Szybciej mi będzie iść tędy, okej. Ja zauważyłem, że często jak ja ten myszką wyśrodkowuję, robię coś takiego. W sensie, bo jest za bardzo na prawo na przykład. A powinna być tak wyśrodkowana, bym mógł w każdą stronę robić dobry manewr. To mocno słychać w mikrofonie, ale na ten moment nic się nie da zrobić. Macie takie asmry myszki na ten moment. <clears throat> Ja w tym momencie jestem bezradny, aby to wyłączyć. Ale oglądaj.
Chciałem zrobić content i zrobić takiego fajnego klacza. Nawet nie wiem, na czym on miał polegać, ale chciałem. I nie wyszło mi. I prawie umarłem. Sadek. Ej, a co jak on naokoło zawala? Chyba tak, bo go nie widziałem na tej drodze. Ej, może łuk kupię? Nie no, ale aby aż tak się poniżać, to chyba nie jestem w stanie. Aż tak się poniżyć. Ale aby pójść na środek i emeraldy sobie kupić. Jestem w stanie zrobić. Wywaliło mnie. Dobra, gramy kolejną rundę. Chyba ostatnią to się będzie składać z dwóch rund. Albo trzecią zagram, ale ja będę miał strasznie dużo do montowania. Tak 20 minut film do montażu to już jest strasznie dużo. Ja montuję ten film z pół godziny minimalnie. A w tym czasie mógłbym nawalać w CS albo w Valoranta. Jeszcze miniaturkę zrobię, no to zaczniesz w sumie <laughs> może robić miniaturkę. <clears throat> Po prostu replay moda włączę, postaram się znaleźć jakiś ciekawy moment i tak się robi miniaturki. Co ty robisz? Ale ty jesteś napalony, ty. Tabletki na uspokojenie chyba potrzebujesz. Jak nie trzech. Albo całej paczki w ogóle. <clears throat> Gość się poci na normalnych gierkach. Gdyby nie to, że był tutaj blok na dole, to bym się wywalił. Ja sobie takie ładne wejście robię. Takie dla szefa. Dla mnie.
Szefuncia. <clears throat> Dla szefa, który jest chory. No, śmieciu. Dlaczego ci ludzie są tak napaleni na tym kokscrafcie? Na każdego, lecą na każdego. Ja sobie na chillku gram. <clears throat> Zielony ma... Nie powiem, co chciałem powiedzieć. Nie powiem tego. Za żadne skarby. Dzień dobry. Nie wiedziałem, że pan ma łóżko. Tak to bym nawet może HP nie stracił. Ale musiałem się zorientować, co się w terenie dzieje. <clears throat> Co ja kupił? Chodź tu! Chodź tu! On mnie teraz może wyzywać. Wyzywaj. Se wyzywaj. Se powyzywać możesz. I tak nic nie widzę. I tak ci nie odpiszę. Nie! Jakbym tego nie chciał zrobić, to bym tu wygrał. Dobra, gramy ostatnią rundeczkę. Dobra, jest 10 minut. To będzie ładnie dosyć. <clears throat> 10 minut nagrania do zmontowania. To git. W sumie w tamtym filmie dać z jakiej piosenki wyciąłem jeden fragment.
Może w opis zmienię. Albo w komentarzu dam. Kawasaki Kako Kriko S Tripper. Co ty robisz? Spokojnie. Gość, co Terry Bridge'a walił. Ten młody kubek. Młody kubek. Spokojnie. O, ja już nie mam łóżka. Widziałem, widziałem to. <clears throat> Miałem tutaj swój safe zone. Tutaj jest. Chodź. No boi się. Boi się. Ciekawy, czyj kill. Ej, podjechałbym tego, co mi zniszczył beda. Biały! Szykuj się. Tylko biorę łyka Oshi. Biorę tik-taka. Siema. Nara. Ale ja mam loła! Jak on mnie nie zabił? Jak ty mnie nie zabiłeś, ziomek? Teraz macie takie ASMR moment. On uciekł. Jak ciapciak.
Spokojnie, na taką sytuację przygotowany jestem. Spokojnie. Dlaczego ja go hitnąć nie mogę? Dobra. GG, dzięki wam za oglądanie tego. Nara.